Pieniądze z zasiłku za koronawirusa nie trafią do wszystkich, jednak wybrani dostaną nawet ponad 4000 złotych. Wiadomo, kto będzie miał prawo do uzyskania zapomogi. Pieniądze z zasiłku na czas pandemii koronawirusa mogą wynieść nawet ponad 4000 złotych. Na jaw wyszły szczegóły dotyczące projektu tarczy antykryzysowej. Żeby otrzymać świadczenie, należy spełnić kilka istotnych warunków. Nie wszyscy dostaną najwyższą kwotę. Pieniądze z zasiłku trafią do poszkodowanych przez pandemię koronawirusa. Na zapomogę od państwa w czasie pandemii koronawirusa liczyć mogą właściciele małych firm oraz osoby pracujące na umowie o dzieło i umowie zlecenie. Na jaw wyszły szczegóły przyznawania zasiłku oraz kwoty, które zostaną przekazane w ręce potrzebujących obywateli. Świadczenie wypłacać będzie Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ale urzędnicy nie zrobią tego automatycznie. Każda osoba, która chciałaby skorzystać z zapomogi, będzie musiała złożyć odpowiedni wniosek i wpisać w nim wysokość osiąganych przychodów, które ZUS zweryfikuje z danymi Krajowej Administracji Skarbowej. Wszyscy pracujący na własny rachunek, umowę zlecenie lub umowę o dzieło, będą mogli liczyć na jednorazową zapomogę w wysokości 80% minimalnego wynagrodzenia, które obowiązuje w 2020 roku. Oznacza to, że kwota zasiłku wyniesie 2080 zł na rękę i nie będzie od niej potrącana składka na ZUS ani zaliczka na podatek. Jeśli jednak sytuacja finansowa poszkodowanych pracowników lub właścicieli małych firm nie poprawi się w najbliższym czasie, będą mieli możliwość ponownego ubiegania się o świadczenie. Tarcza antykryzysowa opracowana przez polski rząd przewiduje możliwość ponownej wypłaty świadczenia. Oznacza to, że maksymalna kwota uzyskanego świadczenia wyniesie łącznie 4160 zł.
Pieniądze zasilą budżety potrzebujących przedsiębiorców i pracowników. Osoby pracujące na TZW, umowach śmieciowych, będą miały prawo do świadczenia postojowego, ale muszą spełnić określone warunki. Umowa musi zostać zawarta przed 1 lutego 2020 roku, a wynagrodzenie z tytułu wykonywania umowy cywilnoprawnej musi wynosić co najmniej 50% najniższego wynagrodzenia, czyli nie mniej niż 1300 zł. Dzisiaj grzeje. 1. Zmarł mężczyzna przebywający na kwarantannie. Policjanci zastali w jego mieszkaniu straszny widok. 2. Grupa nastolatków celowo kasłała na jedzenie w sklepie. Wszystko zarejestrowały kamery. Prawo do świadczenia będzie przysługiwać właścicielom małych firm z tytułu przestoju ekonomicznego, który trwał co najmniej 30 dni przed miesiącem, w którym składany jest wniosek o świadczenie. Są jednak dwa warunki. Co ważne, świadczenie będą mogły uzyskać również osoby, które zawiesiły prowadzenie działalności gospodarczej po 1 marca 2020 r. Po pierwsze, przychód w miesiącu poprzedzającym złożenie wniosku o przyznanie świadczenia musi być niższy niż 15 681 zł, 300%. Prognozowanego przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia brutto w gospodarce narodowej w 2020 r. Po drugie, świadczenie będzie przysługiwać, jeśli osoba rozpoczęła działalność przed 1 marca 2020 r. I nie zawiesiła jej, a przychód firmy w stosunku do poprzedniego miesiąca kalendarzowego uległ obniżeniu o co najmniej 15%. Poinformował portal Fakt24. Najlepsze newsy dnia, źródło, Fakt24. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.